Witam Was serdecznie w piękny dzień zimowy. Słoneczko dzisiaj pięknie doskwiera. Chciałbym dzisiaj Was zaprosić do materiału. Jeżeli Wam się spodoba, to oczywiście w prawym dolnym rogu możecie kliknąć suba, będę wdzięczny. Dzisiaj chciałbym pogadać o takim, powiedzieć można, przedsięwzięciu biznesowym, które mnie też zainteresowało, które postanowiłem trochę zgłębić, a mianowicie o myjni bezdotykowej. Wydaje mi się, że bardzo często większość ludzi z tego typu usługi korzysta. Sam korzystam. Zawsze mnie to trochę interesowało od strony właśnie, ile taki biznes kosztuje, czy warto go robić, jakie są przychody, albo prognozy przychodów. Oczywiście tam wiele czynników składowych jakby powoduje to, że albo wychodzi, albo średnio wychodzi, albo w ogóle wychodzi. Bo jeżeli otworzysz myjnię w środku pola, gdzie nikt nie mieszka, no to nie ma to żadnego sensu. Myjnie z tego, co wyczytałem, stały się takim, można powiedzieć, hitem w ostatnich latach w ramach pasywnych przychodów, szczególnie o tym kiedyś też robiłem materiał, no bo to jest poniekąd trochę, można powiedzieć, pasywny przychód. No, stawiasz taką myjnię, inwestujesz to. One są właściwie bezobsługowe. Oczywiście jakieś zaplecze techniczne jest, ale to firmy te, które ci to postawią, to mogą ci to zapewnić, więc jakby masz interwencję zaplecza technicznego szybko, techniczno-serwisowego, jeżeli by coś się wydarzyło. Więc temat jest łatwy do ogarnięcia, dlatego jest pasywny, bo nie wymaga twojej aktywności wielkiej. Co powoduje, że po prostu oszczędzasz swój czas, a można powiedzieć, ściągasz z tego korzyści tak zwyczajnie. Myjnia jako taka bezdotykowa, jak wiadomo, jest elementem takim wygodnym, tanim, który po prostu powoduje to, tanim dla oczywiście konsumenta, klienta, o to mi chodziło, zaczynając ten wywód, ponieważ szybko, łatwo możemy przyjechać, umyć samochód, bo przecież nie każdy myjni nie ma ani karchera u siebie w garażu i robi tą czynność samodzielnie za pomocą swoich środków, które zakupił. Więc pozwala to zaoszczędzić minimalnym kosztem dużo czasu i jest to wygodne. Więc jest to w jakiś sposób bardzo potencjałowy rynek, z tego względu, że samochodów jest bardzo dużo. Bardzo często samochodów, powiedzmy, jest dwa na rodzinę, bo jest mąż, żona, nie wiem, partnerzy, każdy ma swój samochód, więc sytuacja się rozwija w ten sposób, że potencjał rynku jest duży. No w szczególności Gdy mówimy o lokalizacji, bo to jest właściwie punkt wyjścia do tego, gdzie warto tego typu inwestycje postawić. Warto ją postawić w miejscach, gdzie zamieszkują duże ilości ludzi, bądź też jest to miejsce przelotowe, na przykład przy jakiejś dobrej drodze, którą codziennie przemieszczają się tysiące ludzi. Plus do tego jest to na przykład przy stacji benzynowej, gdzie ludzie i tak tankują i przy okazji mogą umyć samochód. Albo na przykład przy centrum handlowym, to już wtedy w ogóle genialnie, bo tam się przewija dziesiątki tysięcy, a nie tysiące. I jest szansa, że Twoje przedsięwzięcie będzie rentowne od samego początku. Wszystko to też zależy, sam proces jakby wejścia inwestycyjnego w myjnię, no oczywiście powinien być rozpisany jako biznesplan tak naprawdę, bo trzeba znaleźć po prostu lokalizację, trzeba mieć zgodę na postawienie tego typu biznesu w danym miejscu. Bez tego nie wystartujesz, bo nie można sobie tak po prostu myjni postawić, nawet jak to jest mój grunt. Ważna jest ta lokalizacja, o której wspomniałem, no i znalezienie po prostu działki. Działki w sensie albo zakupionej działki, albo wydzierżawionej na podstawie wieloletniej umowy najmu. Co też determinuje cenę tej działki, czy też tego najmu, najmu tej działki. Dlatego, że wiadomo, że działka w Warszawie w atrakcyjnej dzielnicy będzie kosztowała zupełnie inaczej niż, nie wiem, działka w Pcimiu. Tak mi przyszło do głowy. Nie to, żebym znał naszego prezesa Orlenu. I to powoduje, że koszty są diametralnie różne w ramach startu. Działka nie powinna być duża. Duża, mam na myśli, że nie powinna przekraczać tam kilkuset metrów kwadratowych, w zależności od tego, ile modułów chcemy uruchomić. Oczywiście to dalej, o tym będziemy dyskutować. Na razie porozmawiamy tylko o samej działce. Bo dalej idą też koszta, które są też istotne dla tej działalności, a mianowicie media. No, czy działka jest uzbrojona, czy ma wodę, prąd. I to powoduje jakby jaka jest baza kosztowa w ramach uruchomienia tego przedsięwzięcia. Najwygodniej by było po prostu, żeby znaleźć taką działkę, która ma te wszystkie już rzeczy gotowe. No to wtedy jakby jest wszystko dużo prościej, łatwiej, bo tylko zgoda wtedy w urzędzie i możemy startować.
Jeżeli chodzi o samą strukturę kosztów, ile to kosztuje postawienie takiej, wybudowanie takiej myjni bezdotykowej, wyczytałem, że mniej więcej takie czterostanowiskowa myjnia to mniej więcej jakieś 450 m2 ziemi potrzebujesz. Jeżeli tam oczywiście potrzebujesz jeszcze jakiegoś, zainstalować jakiś odkurzacz, to jakieś 20 metrów dodatkowe działki, kompresor, takie tam rzeczy, które oczywiście też mogą generować dodatkowe przychody, ale z informacji, jakie zasięgnąłem, to nie są najważniejsza część przychodów z tego tytułu biznesu. One są pomocne, mogą przyciągnąć klienta, ale nie generują same sobie jakiegoś wielkiego przychodu. Więc jeżeli chodzi o jakie są koszty uruchomienia samego tego biznesu, więc warto, tak jak wspomniałem wcześniej, po prostu szukać działki już uzbrojonej. Wszystko później się odbywa właśnie w kontekście jakby decyzji urzędowej, czyli o warunkach zabudowy, pozwolenia na budowę oraz stworzenia projektu architektoniczno-budowlanego. Wszystkie te dokumenty są jakby wymagane do tej inwestycji. Wszystkie te koszty, do tego należy doliczyć też same koszty robót ziemnych i wykonania zatoczki, zbrojeń, przepustów oraz odprowadzeń wody, bo to są jakby takie niezbędne rzeczy, które są wliczone jakby w sam proces jakby uruchamiania tego biznesu i warto się nad tym pochylić, ile to kosztuje. Wykorzystuje się, robi się myjnie właściwie w dwóch kategoriach, jeżeli chodzi o bezdotykowe, czyli kontenerową i modułową. Koszt myjni samochodowej modułowej jest niższy, jednak sprawdzają się one głównie na niewielkich działkach, w miejscach o małym i średnim natężeniu ruchu. Droższym, ale zwykle takim korzystniejszym rozwiązaniem jest myjnia kontenerowa, ponieważ ona zapewnia lepszą trochę ochronę i łatwiejszy dostęp do urządzeń, a przy tym daje możliwość zagospodarowania części budynku na zaplecze, jakieś tam Magazyn, pomieszczenie socjalne, tego typu rzeczy. A nawet na przykład można tam dorzucić jakiś sklepik z jakimiś tam dodatkami typu albo jakieś wrzucić tam jeszcze jakieś tam maszyny vendingowe, na przykład postawić z dodatkami do samochodów typu jakieś płyny do czyszczenia, jakieś tam inne rzeczy, dodatki, zapachy do samochodów i inne rzeczy. I tak właściwie rodzi się to pytanie podstawowe, ile kosztuje uruchomienie tej myjni? Koszty są zróżnicowane, ale z moich informacji wynika, że tak jedno stanowisko to mniej więcej jakieś kosztuje 70 do 120 tysięcy złotych. Ale jeżeli chciałbyś otworzyć taką kompletną instalację, można powiedzieć, w ramach tej myjni na kilka stanowisk, to może dojść do sytuacji, że to może kosztować nawet 700 tysięcy złotych, tak? Ale samo w sobie to powoduje to, że to w dzisiejszych czasach nie jest jakaś wielka inwestycja, patrząc przez pryzmat możliwości inwestycyjnych, jak nie wiem, chciałem otworzyć fabrykę czegoś, tak? To 700 tysięcy maksymalnie, podkreślam, a optymalnie, minimalnie to powiedzmy 200-300 tysięcy złotych, jakby się chciało mniejszą wersję tego biznesu z opcją rozbudowy uruchomić, to już jest naprawdę bardzo fajna i ciekawa inwestycja, no tak naprawdę, no bo jeżeli chcesz otwierać poważny biznes, no to chyba te 200-300 tysięcy powinieneś mieć. I to nie jest biznes, to jest, który musisz co chwila inwestować, bo masz to na gwarancji na początku, z obsługą serwisową, którą sobie musisz pewnie wziąć, konserwacyjną, bo inaczej sobie tego nie wyobrażam. Można dokupywać tam jakieś aktywna piana, tam robić jakieś dodatki jeszcze do tego wszystkiego, żeby ten biznes jeszcze bardziej poszedł do przodu, w sensie był bardziej atrakcyjny dla potencjalnych klientów. I to powoduje to, że to rozbudowanie jakby infrastruktury tego biznesu może przyciągnąć więcej klientów. No bo myjnia bezdotykowa jest mniej inwazyjna niż te rolki w takich myjniach typu przygotowanych przy stacjach benzynowych, gdzie tam tłuką samochód i co nie tylko. Tutaj po prostu się myje samemu i sam się opiekujesz tym samochodem, czyli płacisz właściwie za to, że umyjesz sam samochód. Tak samo jak na siłowni płacisz za to, że się sam zmęczysz. Taka to jest, <laughs> takie czasy, tak to mniej więcej wygląda. No i przechodzimy do najbardziej ciekawego elementu, a mianowicie, czy myjnia jest opłacalna.
Według specjalistów, których tam znalazłem w internecie i tam w materiałach jakichś branżowych, to wychodzi na to, że biznes jest bardzo ciekawy, ponieważ zwrot następuje mniej więcej w okolicach od 10 do kilkunastu miesięcy, więc sam można powiedzieć, sama opcja, czy to jest opłacalne, czy nie, samo się już właściwie wyjaśniło. Tak, jest bardzo opłacalne. Należy tu wymienić zarówno wysokość koniecznej inwestycji, jak i lokalizacji oczywiście, bo to determinuje ruch na tej myjni, bo inaczej po prostu, tak jak wspominałem wcześniej, w polu postawić można sobie i stodołę i co z tego? I nic na tym nie zarobi. A biznes polega na tym, że te myjnie są po prostu wygodne i łatwe, szybkie. Sam widzę u siebie tutaj na osiedlach, na osiedlu, w którym mieszkam, ale osiedlach, bo tak przejeżdżam, to przeważnie są kolejki do tego typu usługi, jaką jest mycie samochodu. I tak jak wspomniałem, inwestycja sama w sobie nie jest jakaś wygórowana. Mało tego, firmy, które sprzedają tego typu pomysł na biznes, mogą ci to zleasingować, pomogą ci załatwić kredyt, pójść w tą stronę i to powoduje to, że w ogóle wtedy może być tylko fajnie. A już jeżeli jesteś na przykład właścicielem jakiejś fajnej działeczki w dobrym miejscu, gdzie ci postawiono hiperduże osiedle, a ty nie wiesz, co zrobić ze swoją działką, no to nic innego, tylko pogratulować. No. Nie musisz tego sprzedawać, możesz się z kimś dogadać albo samemu postawić, no tak jak powiedziałem, albo pod kredyt, albo wyciągnąć za skórniaki i iść do przodu w tym temacie. Ja mówię, sam się poważnie nad tym zastanawiam, bo bardzo mnie to zaciekawiło, tym bardziej jak zacząłem zgłębiać ten temat, bo to jest bardzo fajna inwestycja, tak mi się wydaje. Więc jeżeli Was zainteresował ten materiał, to liczę na suby, plansza się pojawiła, klikamy na środku i będę wdzięczny. Pozdrawiam serdecznie, do następnego.